Jesień już za oknem. Dla niektórych to idealny czas na pisanie. Ulubiona pora roku, można się zawinąć w kocyk, poświęcić się czytaniu albo pisaniu. Ja z kolei zmagam się z... Nienawidzę, kiedy dni są krótkie, kiedy jest zimno, nienawidzę zimna i po prostu jesienią nic mi się nie podoba. Szczególnie zimą. Zimą też mi się nic nie podoba. Podoba mi się życie dopiero kiedy przychodzi wiosna, kiedy przychodzi lato. Jest ciepło, jest fajnie, jest przyjemnie. Ale nie o tym jest ten filmik. Nagrywam go w trochę innym miejscu, bo chciałam Wam pokazać piękne jesienne liście, ale niestety nie będzie ich widać przez większość czasu, ponieważ dopiero jak się nie ruszam, to zoom łapie się na moje okna. Ten filmik ma być małym update'em odnośnie tego, jak mi idzie pisanie. Czy w ogóle jeszcze piszę? Ostatnie kilka filmów było o zupełnie innych rzeczach, ale krótka odpowiedź brzmi tak, piszę, dalej piszę książkę, dalej piszę drugi draft, chociaż można by powiedzieć, że równocześnie piszę drugi i trzeci draft, ponieważ dokonuję poprawek jednocześnie pisząc, kieruję się do moich recenzentów, czyli moich rodziców i mojego kuzyna, no i kolegi, którzy mogą zrecenzować to, jak mi idzie. Jeśli jesteś tutaj nowy lub nowa, jestem autorką niewydanej jeszcze książki Echo w eterze i jestem w trakcie pisania tak zwanego drugiego draftu, czyli drugiej wersji, drugiego podejścia. Dla niektórych autorów to jest poprawianie książki po raz pierwszy, dla innych to jest pisanie książki od nowa. W moim przypadku jest to pisanie książki od nowa i no właśnie jestem w trakcie pisania całej treści od początku. Pierwsza wersja miała 310 stron, druga, jak szacuję, będzie miała ponad 400. Pierwotnie szacowałam, że będzie mieć 400 stron, ale teraz już nie jestem tego taka pewna. Przypuszczam, że może mieć nawet stron 500. Będę próbować do tego nie dopuścić, no ale nie wiem, jak to się skończy. Obecnie jestem na stronie 300. Ostatnio, jak informowałam, miałam 200 stron. Możecie pomyśleć, że to nie jest dużo, tylko 100 stron, ale niestety nie jestem taka szybka. Dzieląc się takimi przemyśleniami, które mi towarzyszą w trakcie pisania tego, zazdroszczę osobom, które są w stanie pisać szybciej, więcej. Nie wiem, czy lepiej, ale które są po prostu w stanie pisać więcej. Jestem teraz na takiej grupie Młodzi Pisarze. Postanowiłam dołączyć do konwersacji na Messengerze. Pewnie jak jesteście na różnych grupach na Facebooku, to dostajecie od czasu do czasu jakieś powiadomienia, że ktoś utworzył grupę na Messengerze. Ja zazwyczaj te powiadomienia ignoruję, ale do tej jednej grupy postanowiłam dołączyć z czystej ciekawości. Tam są różne osoby, które mają różne doświadczenia z pisaniem, które mają różną historię, nie? Nie wszyscy piszą w ten sposób jak ja, tą samą techniką, znaczy się, nie mówię o treści oczywiście, tylko bardziej chodzi o podejście do pisania. Mamy zupełnie inne podejście do pisania i No po prostu zazdroszczę osobom, które są w stanie napisać tyle stron dziennie, tyle stron tygodniowo, że są w stanie utrzymać jakieś takie swoje tempo i się go trzymać. Kiedy mam do czynienia z takimi osobami, no oczywiście pojawiają się jakieś takie myśli, że powinnam dać z siebie wszystko, czemu nie jestem tak jak oni, czemu nie potrafię w ten sposób, ale no ja nie jestem nimi. Przez to kwestionuję również czasami to, czy się w ogóle nadaję do tego, co robię. Można by to nazwać impostor syndrom, czyli sytuację, w której zastanawiam się, czy zasługuję na to, co mam. Impostor syndrom szczególnie ma miejsce w sytuacjach, kiedy ktoś dostanie awans i po prostu się zastanawia, czy jest odpowiednią osobą na tym stanowisku. Nawet jeżeli jest odpowiednią osobą na tym stanowisku, to i tak może pojawić się impostor syndrom, że dlaczego ja zarabiam tak dużo, że przecież nie robię aż tak dużo, że czy aby na pewno to jest dobre miejsce dla mnie, czy jestem na właściwym miejscu. Odpowiedź brzmi tak, jesteś na właściwym miejscu, to po prostu ty nie czujesz, że zasługujesz na tyle, na ile masz. Czujesz, że zasługujesz na mniej. No i ja mam właśnie coś takiego, że po prostu często mnie ogarniają takie myśli, czy to jest dla mnie, czy jestem odpowiednią osobą do tego, czy to w ogóle ma jakikolwiek sens w moim przypadku, czy ja powinnam to dalej robić. To są trudne myśli, to są ciężkie myśli, ale myślę, że wam też się zdarzają, każdemu człowiekowi się zdarzają. Ja w połączeniu do tego mojego małego wstępu na temat jesieni, ja nie znoszę jesieni, nienawidzę, jak jest zimno i po prostu jak dni zaczęły być krótsze, to jakoś mi to wjechało po prostu na moje samopoczucie. I w sytuacji, kiedy jeszcze zaczęły się studia, kiedy mam dodatkowy obowiązek, zachowanie stałego rytmu, który miałam przez ostatni miesiąc czy dwa, jest trudne. I po prostu znowu mam sytuację, w której przestałam pisać. Jasne, jestem w stanie poradzić sobie z tym problemem, nagrałam przecież o tym cały filmik, ale znowu moje tempo zmalało. Początkowo myślałam, że na przykład książkę skończę, no według moich pierwotnych planów na ten rok, książkę miałam skończyć we wrześniu. Według poprawionych planów miałam ją skończyć w listopadzie. Ale teraz jak sobie liczę, ile stron musiałabym pisać dziennie, żeby dokonać tego, to jest to raczej mało realistyczne w moim przypadku, ponieważ muszę jeszcze brać poprawkę na te moje wszystkie przerwy, na te okresy, kiedy po prostu albo nie chce mi się nic, albo no po prostu znajduję coś innego, ciekawszego. Kiedyś wspominałam o tym, że jestem osobą, która potrafi się zajmować tylko jedną rzeczą naraz. Taką rzeczą, która mnie w danym momencie ekscytuje i która jest dla mnie fajna w danej chwili. Czyli najczęściej to było przeskakiwanie z pisania do rysowania. Teraz to może być coś innego. To mogą być i równie dobrze studia, że mogę być jakaś taka zafiksowana do punkcie uczenia się na zajęcia. I chwilę przed <laughs> nagraniem tego filmiku faktycznie się uczyłam. Tylko miałam taką sytuację, wiecie, prokrastynującą, że czytanie o Tym, jak był tworzony dany kwestionariusz, okazało się być tak nieinteresujące dla mnie, że uciekałam co chwilę myślami w kierunku tego, co miałam również zrobić, a czego również mi się nie chciało, czyli nagrywać filmików. Możecie też zauważyć to, że filmiki pojawiają się nieregularnie, że są długie przerwy, one wynikają z bardzo różnych rzeczy, ale czasami po prostu z tego, że mi się nie chce. W ostatni dzień, kiedy miałam nagrywać, na przykład się rozchorowałam, więc tu nie do końca było to, że mi się po prostu nie chciało. Teraz nadal słychać trochę chrypkę w moim głosie, ale często mi się nie chce. Często mi się nie chce, często interesuję się czymś dużo bardziej w danym momencie, na przykład tym pisaniem. Że o Jezu, przecież ja chcę pisać, nie chcę tutaj się przebierać i siadać do nagrywania. Można by powiedzieć, że zamiast nagrywania tego filmiku mogłabym po prostu siąść i pisać i mieć to z głowy. Ale <laughs> ostatnio po prostu jak odpalam ten plik, to nie wiem co dalej. I często miewam takie momenty. Sama w filmiku o radzeniu sobie z blokadą pisarską mówiłam, że warto po prostu zająć się czymś innym. No i to jest dla mnie trochę takie coś innego, bo po prostu nie chce mi się pisać na razie. Jak chodzi o treść książki, jak mi idzie treść, jak to treściowo wygląda, co napisałam w ostatnim czasie, no to w skrócie bym to opisała jako rozdziały, które w większości można by to nazwać fillerami, w stosunku przynajmniej do draftu pierwszego. To są rozdziały niezbędne, rozdziały, które dodają bardzo dużo na temat historii, bardzo dużo na temat postaci, które były po prostu niezbędne, ale nie było ich w pierwszym drafcie. Jakoś mi to na przykład umknęło całkowicie, że jakieś postaci się nie pojawiały, mimo że są ważne i sens ich zachowań można było odczytać w zupełnie inny sposób bez tego kontekstu. Więc musiałam to napisać, musiałam dodać im trochę miejsca do powiedzenia czegoś o sobie na temat swojego życia, na temat swoich motywacji, swoich ambicji. No i tymi postaciami jest Carlo i Patrick przede wszystkim. Postaci kluczowe w tej historii, <laughs> ale które się nie pojawiały prawie w ogóle w drafcie pierwszym. Draft pierwszy był poświęcony Yvette i Masaru. W drafcie drugim obyło się to trochę za cenę obecności Yvette. Jest jej trochę mniej. Nie wiem, jak to będzie do końca książki. Według schematu, który mam teraz, Yvette powinna się pojawić trochę częściej, ale jeszcze nie mam do końca planu, jak to zrobić. Mam taki ogólny zarys, ale to jest tyle. I właściwie utknęłam trochę przez to, że nie wiem, jak ruszyć dalej. Jest też taki fragment, który nie wiem, czy zachować, czy nie. Jest dość istotny, ale nie wiem, czy to po prostu pasuje do postaci. Wcześniej ta postać, ten fragment tyczy się Patryka. I bez poznania tej postaci ten rozdział był dość intrygujący.
Bo w sumie pojawiało się coś z jego perspektywy, że wcześniej tych rozdziałów było może dwa <laughs> z jego perspektywy, nie więcej. Nawet połowy rozdziałów, mniej więcej dwa były w drafcie pierwszym. Jeden z tych rozdziałów był właśnie tym. I teraz, kiedy już jest więcej rozdziałów, bym powiedziała, że łącznie do 10 z perspektywy Patryka. Teraz razem z tłem tej postaci, razem z przedstawieniem go, nie wiem, czy ten rozdział po prostu pasuje. Musiałabym coś do niego dopisać, coś, co na przykład zmienić kolejność wydarzeń trochę. Ale to by się wiązało z kolejnymi stronami i po prostu pracuję trochę nad tym, czy ja się zmieszczę po prostu w tych 500 stronach. I możecie sobie pomyśleć, a czemu to 500? Czemu nie mogę przekroczyć 500 stron? Otóż <laughs> mogę, totalnie mogę, tylko to jest teraz bardzo dużo treści. Dwa, wyjdzie dużo stron w druku. W druku wyjdzie więcej stron niż mam napisane. Trzecie, kto by chciał wydać debiutanta z taką ilością stron i jeszcze który chciałby napisać 4 takie grubaśne tomy. To wzrastają koszty wydrukowania, koszty książki w księgarni, mniej zainteresowanych i po prostu nie chciałabym doprowadzić do sytuacji, gdzie moja pierwsza książka miałaby 800 stron. Kto, nie znając autora, byłby w stanie się przekopać przez tyle stron? Więc marzyło mi się to, żeby książka miała między 400 a 500 stron. Teraz nie wiem, czy to jest realne. Mam nadzieję, że mi się to uda. Ale z obecnym stanem, <laughs> jaki widzę, no dopisałam 100 stron. Jakbym miała porównać przebieg wydarzeń z tomu pierwszego, czy tomu, tak, tomu pierwszego, ale draftu pierwszego, to byłabym na stronie około 200, jak chodzi o wydarzenia. Ja teraz, pisząc to jeszcze raz, jestem na tym samym dniu na stronie 300. Czyli oznacza to, że dopisałam około 100 stron różnych wydarzeń, to jest nawet 50% treści. Dopisałam około 50% treści do obecnej wersji. Jakbym miała tak oszacować, to od 310 stron to by było plus minus 460 stron, więc to jest bliżej 500 niż 400, które mi się marzyło. I kiedy myślę sobie o tym na takim tle, to sobie myślę, okej, moje wszystkie plany mające skupić się na regularności tyczyły się sytuacji, w której miałabym draft drugi skończony na 400 stronach. Teraz, kiedy to mi się znacznie wydłuża, czuję taką demotywację z myślą, że do końca zostało dużo więcej niż myślałam. I możecie pomyśleć, no dobra, 460 stron to nie jest 5, to nie jest ponad 500, tak jak mówiłaś. Tylko problem polega na tym, że zmieniłam kolejność wydarzeń, dopisałam różne wydarzenia, to prawda, 3, chyba jednak więcej niż 50%, tak coś mi się zdaje. I po prostu ja dalej będę dopisywać różne rzeczy, różne, różne. I ja nie jestem w stanie przewidzieć, czy to będzie 50% dodatkowe do tego, co mi zostało, czy to będzie dużo więcej lub dużo mniej. Czemu dużo mniej? Ten wątek do tej pory o tym, o czym mówiłam, się nie pojawił. Dużo mniej, ponieważ bardzo dużo rzeczy już poruszyłam wcześniej. Więc jest tam gdzieś dla mnie taka nadzieja, że resztę książki byłabym w stanie skrócić w stosunku do tego, co miałam w drafcie pierwszym. Tylko <laughs> problem jest taki, że to wymaga też dużo motywacji z mojej strony, dużo takiego myślenia, jak to zrobić, że policzenie tego w ogóle <laughs> byłoby dość trudne. Nie wiem, czy to liczenie w ogóle ma sens, ponieważ bohaterowie, można powiedzieć, i tak żyją własnym życiem. Ja nie mam aż takiego wpływu na to, jak dokładnie coś się wydarzy. Ja mam jakiś tam ogólny schemat, ale nie mogłabym pisać jak od linijki, że okej, w tej scenie dzieje się to. Nie, ja muszę mieć też trochę swojej swobody i to też wpływa na jakość. Nie? Jakbym miała pisać tylko po prostu od schematu, który mam, to by to brzmiało bardzo drewnianie. A ja staram się trzymać tego, że moje dialogi są dość naturalne i z tym drewnianym schematem te dialogi mogłyby przestać być naturalne. I to jest mój taki problem, że ludzie nie lubią niewiadomych. Ja nienawidzę niewiadomych. I próbuję się jakoś zmotywować, próbuję jakoś kierować sobą w tej sytuacji, gdzie no podjęłam się trudnego zadania. Mówię, że moim celem życiowym na razie jest wydanie książki. Na razie, bo myślę, że jak wydam tą książkę, to wymyślę sobie coś innego, co chciałabym robić w życiu. A stawiam to do tak wysokiej rangi jak cel w życiu, ponieważ wymyśliłam to sobie mając 10 lat. Mam obecnie 22, minęło 12 lat, niewiele się zmieniło. Dalej bardzo, bardzo chcę wydać książkę. I mam nadzieję, że okaże się być dobra. I staram się właśnie o to, żeby nie wydać byle czego, tylko coś, co by się okazało być dość jakościową treścią. I to jest trudne. Pisanie książki jest trudne, jeżeli naprawdę wie się, co się robi, jeżeli ma się wiedzę na ten temat, jak wygląda w ogóle proces wydawniczy, że to nie jest tak, że wyślesz książki i oni od razu bierzemy, tylko jeszcze musisz poczekać, musisz się mierzyć z różnymi trudnymi myślami, trudnymi emocjami. I wracając do punktu wyjścia, dobrze jest być osobą, która nie ma takich problemów. Ostatnio często myślę o tym, że dobrze byłoby być kimś innym. Kimś, kto ma łatwiejsze życie, ktoś, kto nie ma takich skomplikowanych problemów. Ktoś po prostu, kto ma łatwiej. Tak mentalnie, że po prostu siada i pisze. Nic więcej się nie dzieje w głowie.
Ale z drugiej strony, kiedy dłużej się nad tym zastanawiam, trudno mi znaleźć taką osobę, że mogę sobie idealizować, że te osoby na grupie nie mają takich problemów, ale one pewnie mają je. Albo mają problemy dużo większe gdzieś indziej i po prostu nie mam już takiej energii, żeby się zastanawiać nad tym, gdy piszą. Jak piszą, to po prostu piszą. Chwytają za klawiaturę i piszą. To jest taka chwila wytchnienia w trudnym życiu. Może tak być. Mogę sobie <laughs> domyśleć całkowicie sytuację. Może się mylę, może są osoby, które nie mają takich problemów, które po prostu kochają pisanie tak bardzo, że nie sprawia im to żadnej trudności. Ale kiedy odejmie się od tego całą warstwę myślenia, czy to jest w ogóle jeszcze sztuka, czy po prostu jakieś zautomatyzowanie wykonywanie poleceń, że po prostu muszę przekazać to, co mam w głowie, nic więcej się tam nie dzieje. Są osoby, które piszą od późnego wieczora aż do rana, idą do pracy, wracają i piszą tak od rana do wieczora. Ostatnio czytałam książkę z perspektywy pisarki i no właśnie była taka sytuacja, że ona po prostu siadała i pisała do rana, jak wpadła na jakiś pomysł. I to jest dla mnie całkowicie absurdalny pomysł, że ludzie tak robią. Bo na pewno tak robią. <laughs> To jest bardziej niż oczywiste, że tak robią. Mi też się czasami to zdarzy, że nie mogę zasnąć i pójdę popisać trochę. I siedzę, napiszę <laughs> 10 stron, idę spać i kolejnego dnia nie chce mi się pisać, bo już wszystko powiedziałam, co chciałam powiedzieć i to tyle. I muszę poczekać kilka dni, nim znowu najdzie mnie pomysł, co chcę poprawić w stosunku do draftu poprzedniego. Takie myśli, które towarzyszą mi szczególnie, kiedy jest mi trudno. Teraz na studiach również nie jestem na prostym kierunku, jak jesteś tutaj nowy lub nowa. Studiuję psychologię. Psychologia nie jest prostym kierunkiem. Jestem teraz już na czwartym roku. Minęło kilka pierwszych tygodni, bo ja studia zaczynam w ostatnim tygodniu września. I po prostu <laughs> już mam wycisk. Z tego, co policzyłam na ten weekend, mam prawie 200 stron literatury specjalistycznej do przeczytania. I to jest trochę dużo. Ja jednocześnie mam pracę na pełen etat. I no po prostu możecie sobie pomyśleć, no widzę ciebie w jakimś stopniu na tym YouTubie. No, radzisz sobie, nagrywasz jakieś tam filmiki, które są dla mnie ciekawe, bo jeżeli subskrybujesz mnie, no to zakładam, że lubisz moje filmy. <laughs> No i ona ma tak łatwo, ona sobie mieszka sama, ona sobie tutaj coś pisze, dostała się na studia, no i jest super, no i jest git. Tylko <laughs> potem pojawiają się takie filmy, które właśnie tworzę, na przykład w tej chwili, gdzie dzielę się jakimiś takimi swoimi trudnościami, że to nie jest tak, że wszystko jest super i pięknie. Tak ma każdy, każdy youtuber, każdy celebryta, każdy najprostszy Kowalski.
Na tle tego, co widzicie, dzieje się bardzo dużo myślenia w różnych dziwnych kierunkach, których moglibyście się nie spodziewać. Każdy ma na swój sposób trudno. Oczywiście są osoby, które funkcjonują, no niektóre mają w życiu łatwiej, ale i tak jako ludzie lubimy sobie <laughs> utrudnić sytuację. To myślenie to jest rzecz, którą ludzie w ogóle lubią sobie dorzucać. Zawsze gdzieś tam się znajdzie jakaś przestrzeń, żeby pomyśleć o jakichś trudnych sprawach. Ludzie <laughs> lubią myśleć o różnych rzeczach. Uciekają w różne kierunki. A na razie możecie tylko trzymać za mnie kciuki, żeby mi jakoś poszło z tym pisaniem, bo ja naprawdę chcę skończyć tą książkę. Z jednej strony lubię pisać, z drugiej strony zastanawiam się, czy jestem na to wystarczająco dobra. No to jest trudne, po prostu to jest trudne udźwignąć tyle wątków, tyle problemów i swoich, i swoich postaci. I jeszcze się zastanowić w formie obserwatora, jak to wygląda dla kogoś innego. Wymaga to <laughs> moim zdaniem naprawdę wielu umiejętności takich psychicznych, żeby to ogarnąć. To jest trudne, życie jest trudne, dzieje się dużo rzeczy, mam dużo obowiązków. Jakoś to idzie. Może uda mi się to skończyć do końca roku, a może nie. Zobaczymy. Zawsze sobie myślę, że od tego punktu będzie już z górki. <laughs> Ale na razie to się nie spełniło. Ani razu. No ale mówią, nadzieja matką głupich. A ja może jestem głupia. Może jestem naiwna. Ale może to dobrze. Może to jest właśnie ten element, który sprawia, że dalej idę naprzód. Kto wie. Ludzie to złożone istoty. I mówię to jako przyszły psycholog. Nigdy nie poznasz kogoś do końca. Zawsze zostaje jakaś taka pusta przestrzeń. Pole do poznania kogoś. Czasem brakuje mi osób, które by zrozumiały, jak trudne jest pisanie. No ale cóż, mogę tylko nagrywać te filmy i mieć nadzieję, że ktoś się z tym utożsami. Ktoś, kto zrozumie. <laughs> Może powinnam być dla siebie jeszcze ostrzejsza. Może powinnam się po prostu wziąć w garść i pisać. Nie wiem. Pewnie nie ma jednego wyjścia z tej sytuacji. Pewnie jest ich wiele i muszę po prostu znaleźć właściwą dla siebie. Może jestem już we właściwym miejscu. Może to wystarczy. A może będę jeszcze kombinować wiele razy z zmianą swojego podejścia przez wiele kolejnych lat. Nie wiem, trochę mnie to martwi. No ale co zrobię? Jestem tu i teraz. Mogę się tylko pożalić, jak wolno mi idzie pisanie. Chociaż wolno to też zależy, no punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Mój jest właśnie taki, że siedzę sobie w miejscu, gdzie zazwyczaj piszę. Tu jest moje biurko, tu jest mój laptop.
No i właśnie w tym miejscu powstaje moja książka, którą mam nadzieję, że uda mi się ukończyć do końca tego roku i którą może ktoś się zainteresuje i która może będzie wydana w przyszłym roku. Albo za 2 lata. Miejmy nadzieję. No nic, będę kończyć. Jeżeli jesteś tutaj kimś nowym i nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam. Będzie więcej takich filmów z różnymi kminami, z update'ami mojego pisania. Możesz mnie dopingować, jeżeli to brzmi ciekawie. Mam na kanale też dużo filmów na temat mojej książki, o tym, o czym ona jest, jak mi idzie, tak jak ten film. No i to by było na tyle na dzisiaj. <clears throat> Powinnam kończyć, bo już się duszę kaszlem. <coughs> No, także żegnam i życzę miłego wieczora lub popołudnia.